Hej, dzisiaj jestem Wednesday i dzisiaj zbudujemy sobie dom dla mnie, więc zaczynamy. Więc teraz subskrybujcie mój kanał, bo inaczej pan Rączka was rozwali na kawałki. A my dalej lecimy z koksem i dajemy sobie może o taki dom. I dzisiaj pokażę wam tajną kryjówkę właśnie w tym domu. Więc zaczynamy. Wchodzimy sobie do tego domu. Może jest trochę straszny, ale dla mnie nie, bo w końcu jestem Wednesday. I właśnie ta kryjówka znajduje się tutaj do góry, gdzie można się schować, jeśli ktoś chce. No po prostu bawicie się w chowanego w tym domku. Możecie się schować o tu. To jest tajna kryjówka. Jeśli ktoś o tym nie wie, pewnie tu nie wejdzie. A tutaj macie tajną kryjówkę. I to jest najfajniejsze, że tutaj możecie sobie tak odejść i możecie tutaj podglądać ludzi. Też jako na przykład kaktus. A po prostu tak normalnym skinem. I to właśnie chciałam wam pokazać. Ale jeszcze wam pokażę drugą kryjówkę w następnym innym domu, który zaraz zbudujemy, jeśli nam się uda. O, o. No to będzie mały problem. Bo spójrzcie, zegar domowy, osiem minut. Dobra, to może ja się z wami pożegnam i będziemy się widzieć w drugiej części, więc pa!